Siemano, siemano, witam w kolejnym odcinku na tym kanale, a w dzisiejszym odcinku zobaczymy sobie update piąty 3.05, 3.5, no ja jak zwał, tak zwał. Mamy, słuchajcie, update, no ja będę uznawał to jako piąty, bo jest tu jednak pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Ja to będę uznawał jako piąty. I okej, jest to mini update, dlatego jest kropka 5. I dobra, co tu jest w tym update'cie? Pierwsze to mamy Secret Bounty Board. To jest, słuchajcie, coś takiego tutaj. Jest losowy secret w jakimś jajku. Na przykład teraz jest w Underworld Egg. Jeśli ktoś się zastanawia, co to jest Underworld Egg, to raczej to nie jest tutaj żadne jajuszko. Ale jest to te jajko. Tutaj. Te jajko pojawia się tylko w rifcie. A żeby tego rifta zdobyć, to musicie trafić tam na jakieś pole na planszy. Na przykład zobaczcie sobie tutaj. Gdzie jest? O, na te pole i jak staniecie na te pole, to się pokazuje takie koło fortuny i tam macie ileś procent na to, że w ogóle się pojawi to wyspa, a jak się pojawi ta wyspa, to z jakim luckiem. Więc no. No i dobra. Kolejne to jest tak. Dobra, to jest. A, Underworld, no właśnie, właśnie o tym powiedziałem. I właśnie z tego jajka jest ten secret dzisiejszy, dzisiejszy, bo to się zmienia codziennie. I dzisiaj jest właśnie ten secret, dzisiaj jest secret właśnie w tym jajku. No i 1 na 50 milionów jest na niego szansa. Dobra. 200M Live Event. Dajle, tak szczerze, zarąbiście, zarąbiście. Już mam otworzone, no sporo jajuszek, tak mi się zdaje. Zaraz nawet mogę zobaczyć, ile mam już otworzonych tych jajek. No, 36 tysięcy. No może nie tak sporo, no ale coś tam jest. I nie wiem, pisze mi w ogóle, że mogę to otwierać godzinę. Wczoraj mi pisało, że mogę to otwierać chyba przez 2 godziny. A otwieram to już łącznie, nie wiem, z jakieś 4 godziny i dalej nie straciłem waluty, a nie zbierałem nic, więc coś tu jest chyba zepsutego. No ale dobra. Trading Plaza Update. O, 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 na Trading Plaza nie wchodziłem. Akurat to mnie zbytnio nie interesowało, co jest na Trading Plazie, więc wejdziemy sobie. I wejdziemy na Pro. Ale jestem ciekawy, czy to Pro już działa normalnie jakby, że bo jak było na samym początku update'u, to że mogłeś wchodzić, nawet jak nie miałeś secreta, to mogłeś wchodzić na to. No, zresztą na moim filmiku raz jest to pokazane, więc zobaczymy, czy tu ludzie mają sekrety. Dobra. Mają. Aha, ta kapibara plus i to 100. Shop. No nieźle. Co, czemu to ma w ogóle coś takiego? Nie wiem, dobra, nie, nie, nie. Założymy sobie mojego Overlorda.
Ja pierdzielę, miałem ściągać teraz. Dobra, jest pierwszy pet, jest Overlordzik mój. I tu jest to. Guest Pet, co to jest? Aha, ja nie mogę, to jest Flying Gem. <laughs> Flying Gem, to jest way too easy, no bez kitu. No i co, słuchajcie, dobra, to możemy sobie dalej zobaczyć ten update. Kurde, ej, nie mogę scrollować, nie! Dobra, mogę już. Dobra, you can now only offer pets you own at the terminal. Aha, czyli no, robili to lepiej, bo jak wiecie, tutaj można dawać takie oferty. I teraz nie możesz zaoferować peta, jakiego nie masz, tylko możesz te pety, które masz. Dobra, ja w sumie dodam tu jakąś ofertę, no na przykład, nie wiem, Overlorda. A, ja go mam zablokowane, poczekajcie. Mam go zakutkowane. Nawet nie wiem, no. Dla beki damy na przykład Overlorda. Co jest? Secret? O, no i jest. Mamy Overlorda i ja bym chciał King Doji na przykład za coś jeszcze. Tutaj dać. Shiny? Nie. Mythic też nie. Level pierwszy? Nie, nie, nie wiem, co znaczy level pierwszy, ale nie wiem, co ja tu mogę dołożyć, w sensie jakby nie wiem, czy ja tu coś mam fajnego takiego? Czekajcie. Nie, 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 chyba nie mam nic takiego fajnego. Chociaż może coś ten. Dobra, damy Diamond Hexarium i Hacker Prisma. Zobaczymy, czy ten. Diamond Hexarium. A nie, Shiny Hexarium. Aha, bo ja te pety mam założone. Te moje najlepsze, dlatego ja nie mogę tego. Ich zaoferować pewnie. Dobra, to ja je unequipuję, słuchajcie, te pety. Chociaż nie, ale Overlorda na przykład ten. No mi też go miałem zaekwipowane. Dobra, nie wiem, dziwne. I dobra. Czy teraz mogę? Chyba nie. Halo? Dobra. Nie, nie, nie mogę, dobra, jestem głupi po prostu. Shiny Hexarium. Shiny Hexarium. Ten też załóżmy. Chociaż nie wiem, nie wiem, ale też go damy. I damy, słuchajcie, jeszcze, nie wiem, Hacker Prisma. W ogóle ja chcę zobaczyć różnicę. No, trochę jest różnica. I ma mniej exis, dobra, nie, nie, nie. To ja daję jeszcze ten sam bursty. Coś takiego za King Doji, no to się bardzo nie opłaca, więc coś takiego, dobra. Create a post. Ciekawe, czy ktoś ten.
Będzie chciał to. Refresh. Aha, mogę refreshować cały czas. Jest moje? Nie wiem, ale ktoś daje 5 secretów za jednego secreta. To nieźle, nie? O to chłop jest. No, nie, niezły, nie? No dobra. O, jest moje. No ale wątpię, jak ktoś, nikt raczej na to nie weźmie, no i się nie oszukujmy, nie? Nikt raczej tego nie weźmie. Nikt raczej tego nie będzie chciał. Więc ja to tak wziąłem tylko testowo. Dobra, słuchajcie, gramy w grę. Ktoś mi w ogóle trade wysłał, ale gramy w tą grę. O, co to jest? Nie, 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 nie chcę tego. Co to jest? Koniec, koniec, koniec! Ja pierdzielę. O, chłop coś do mnie pisze, zamknij się, typie. Ja też tu gram. Nie wiem, nie wiem, Inferno Dragon to jest. Dobra, słuchajcie, lecimy dalej. Mamy nowe masterki. Tak, zobaczymy sobie te nowe masterki. Tu mamy tak. Buffsy, no to już było, tak, wiem, że to nie zrobimy, to już było, mi się nie chciało. Dobra, tu mamy dwa teamy, mamy, że więcej teamów, tutaj też więcej teamów. Fajne, mi się podoba, bo teamy akurat mam tylko trzy mogę. Shop sobie kupię akurat, to mogę wszystko kupić w shopie i to zarąbiste. Bo ja bardzo lubię sobie wszystko kupować w tym sklepie. Roll sklep, dice sklep, no. To tak to się nazywa, Dice Merchant. O, ja sobie tutaj lubię, o tak. No, to jest dobra. To jest, już wiem, że to jest zarąbiste. I coś tu jeszcze jest? Chyba nie. No, czyli tylko to i to jedno tutaj. Tak, dobra. Lecimy dalej. Mythic Exclusive Pets. To jest ogólnie, no, spoko, ale jak dla mnie trochę pay to win. Trochę takie, trochę są głodni na hajs, bo jak widzicie, to kurde, musisz kupić 8 petów, żeby był mityk. 8 petów! Musisz kupić 8 petów. Ja nie, nie, ja, słuchajcie, ja zaraz wam policzę, ile to jest 329 razy 8. To jest, słuchajcie, 2632 robuxy, żeby mieć jakiegoś mitycznego peta. Ona taki dobry nie jest, ale mityczny może być dobry, ale to on teraz taki dobry aż nie jest. No i dobra. Set dalej. Quality of life. Tak, to jest to. Tylko jak ten Overlord jest w rifcie, to ja go wam mogę, słuchajcie, pokazać.
Dodali to w tym update, że na przykład jak macie jakieś, jak mieliście jakieś aura egg i dropnęliście tam chociaż jednego peta, to po prostu to jajko się pokazuje tutaj. No i po prostu tyle. Takie coś dodali. To zarąbiste. To jest zarąbiste, tyle mogę powiedzieć. Zarąbiste. To w sumie nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie testowałem jeszcze tego. Ale w sumie nie mogę, nie będę mógł chyba otworzyć tego jajka, chociaż. Ty dobra, ja zrobię te 20 bubble, zobaczymy, czy starczy na jajko i zobaczymy ten też auto delete. A i słuchajcie, jak się dowiedzieć o tym, że jest ktoś zespawnił to jajko Overlord? Macie na czasie to. Macie na czasie, ja bym wam to z chęcią pokazał, ale ja chcę zrobić tutaj te jajko. Może mi się uda, kurde, wam to pokazać. I jest to na drugim świecie. I jest to na drugim świecie, nie na pierwszym, czekajcie, tylko na drugim świecie. No, więc zdobędę to jajko i nie wiem, zobaczymy. Może uda mi się, może zdążę. Dobra, mamy to, więc właśnie, słuchajcie, teraz wam pokazuję, odbieram te jajuszka i pokazuję wam, czy ten autodelete działa. Więc zobaczymy. Tak, działa, słuchajcie, działa, można te jakby, no, usuwać, autodeletować i zobaczymy. No jest, było autodelete, na pewno było autodelete, więc działa, działa, słuchajcie. I jeszcze spróbuję wam szybko pokazać te jajuszko, spróbuję szybko je znaleźć. Wow. Dobra. Czyli spadamy, tak? I szukamy tego, ja pierdzielę, tej wyspy. Jakby. Tu w ogóle widać tą mapę jakby. A nie. Nie wiem, nie. Tu widać, tu w ogóle widać jakby tą mapę. Czekaj, gdzie ona jest? Tu. Więc nieźle. No dobra. Gdzie jest to? Gdzie to jest? To nie jest to, słuchajcie, to nie jest to jakby ta wysepka. To nie jest ta wysepka. A jest to jajko otworzymy. O, to jest ta, to jest ta, to jest ta czerwona, słuchajcie. Trzeba idealnie na nią spaść. Bum! I mamy! Jaka jest szansa teraz? Razy 5. Najgorsza, słuchajcie, na to szansa, ale to się najgorsza szansa w takim sensie, że razy 5 jest tutaj szansy. No dobra, czy to jajko może mi się nie otwierać? Proszę. Nie. Dobra, lecimy dalej, tak, kolejny lecimy. To tego wam nie pokażę. W sensie, no dobra, mogę wam pokazać to, te ustawienia, keybinds. No można usuwać, ale to jest fajne, ja to zostawię sobie. I tak, kolejna rzecz to patrzcie, możecie zobaczyć dokładnie, ile macie otworzonych jajek i ile macie gumy, jakby dokładnie gumy, bo tu jak widzicie jest zaokrąglone 1.6b, a tu możecie dokładnie to zobaczyć. Więc fajnie, fajnie. No i dobra, no i Secret Pet Exists. Tego jest na przykład 23 koła.
I to widać teraz. Tylko no tu na przykład nie widać, nie? Ale tu widać, jak macie tego secreta, no to widać, że jest go 23 koła. No i dobra, no i tam zmiany. Czy chce mi się to czytać? Nie, nie chce mi się, słuchajcie, tego czytać, no nie oszukujmy się. Landing, to jest w ogóle zmienione coś o grach, tak? Landing on an infinity tile now grants instant infinity elixir. Czyli no, aha. No to trochę słabo, bo ja bym wolał, że do inventory dostaniemy to, no ale dobra, no ale dobra. Nie mam do czego się tutaj, słuchajcie, przyczepić. Update no mały update, no co tu można mówić, no mały update, znowu zwlekają. No ale co, słuchajcie, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się w sumie i słuchajcie, do następnego, no i do live'a, tak, do live'a, który już będzie w poniedziałek. Nie, <laughs> we wtorek, w środę, w czwartek i w piątek finał, więc bardzo was, słuchajcie, serdecznie zapraszam. No i co? Tyle. Widzimy się, słuchajcie, na live'ie, w następnym odcinku i co? I do zobaczenia.